Wyróżniono przedsiębiorców filantropów w Wodzisławiu. Tytuł Przyjaciel Przedszkola przyznawany jest tym firmom, które wspomagają działalność wybranej przez siebie placówki oświatowej. Do tej pory otrzymały go dwa przedsiębiorstwa z terenu Wodzisławia Śląskiego. W przyszłości może być ich więcej i zależy to tylko od dobroci serca wodzisławskich przedsiębiorców.
Przyjaciel Przedszkola to tytuł przyznawany przez wodzisławski magistrat tym podmiotom gospodarczym, które nie patrzą tylko na swój interes, ale także próbują pomagać innym. Tytuł przyznawany jest firmom z Wodzisławia.
W ten sposób wyróżniamy firmy, które bardzo mocno zaangażowały się w pracę na rzecz placówki. Dość często jest to tworzenie atmosfery wokół placówki, budowanie zespołu ludzi przyjaznych, także różnego typu pomoc w zależności od profilu firmy.
A ten wcale nie musi być zbieżny z formą oferowanej pomocy. Co więcej, wcale nie musi chodzić o pieniądze. Najczęściej jest to pomoc instytucjonalna czy też personalna, na przykład przyspieszenie załatwiania spraw kluczowych dla rozwoju danego przedszkola.
No zawsze, zwłaszcza że nasza firma jest taką firmą, w której pracuje już teraz prawie sto trzydzieści ludzi i w czasie tej dwudziestodwuletniej istnienia naszego urodziło się nam też ponad trzydzieści już dzieci, więc zawsze jakoś patrzymy na to, że na, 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 na dzieci, na macierzyństwo, na, na zatrudnianie kobiet tak, tak po ludzku po prostu.
Jak do tej pory dwa wodzisławskie przedszkola mogą się pochwalić takimi tytułami: Publiczne Przedszkole numer dwa oraz Zespół Szkolno-Przedszkolny numer cztery.
Ten tytuł firma dostała za ogromną pomoc i zaangażowanie, które czyni dla naszej placówki. Już praktycznie od trzech lat wspiera nas we wszystkich pracach, które związane są z termomodernizacją, z doposażeniem placówki, z wykonaniem wszelkich prac, które tutaj się odbywają.
Tytuł ma charakter prestiżowy i w ślad za nim idą tylko względy marketingowe. Został ustanowiony po to, aby docenić lokalnych przedsiębiorców, którzy pomagają do tej pory cicho i anonimowo.